Uznanie, gratulacje za puchar, za wygraną walkę. Powiedz nam, skąd się wziął pomysł, aby uprawiać sporty walki?
Od zawsze chciałam umieć się obronić, chciałam umieć, tak powiem nieładnie, umieć się bić. No i tak, dziękuję. I jakoś tak samo z siebie wyszło. Już mówiłam wcześniej, zaczęłam od treningów samoobrony przez wiele lat. 11 trenowałam samoobronę Krav Maga. Do tej pory ją trenuję, ale jakieś 4 lata temu zapisałam się do klubu Gracie Barra Łódź. Na początku były to takie treningi rekreacyjne. No a od jakiegoś roku wzięłam się tak na poważnie za treningi i zadeklarowałam chęć startu w zawodach.
Kibice nie mogli się nadziwić, że tak ładne dziewczyny mogą uprawiać tak brutalny sport.
Ale słodzisz, <laughs> ale słodzisz. Dużo jest ładnych dziewczyn, które trenują.
Naprawdę.
Oczywiście chciałam wygrać, zarówno ja, jak i Marzena, na pewno obydwie chciałyśmy wygrać. No i starałam się do siebie nie dopuszczać myśli, że przegram.
A jak oceniasz potencjał i umiejętności rywalki?
Jest bardzo doświadczoną zawodniczką stójkową. No spodziewałam się, że w parterze to ja będę miała przewagę. Na pewno.
Zmęczona, masz już zaplanowane kolejne pojedynki?
Jeszcze nie, na razie mam zaplanowane wakacje, jadę odwiedzić brata we Francji <laughs> i później zobaczymy. Po wakacjach na pewno będą kolejne starty.
Poza treningami, ciężkimi treningami, jak spędzasz wolny czas?
Nie mam wolnego czasu.
Studiujesz? Uczysz się?
Nie, nie studiuję, już skończyłam, mam 27 lat.